Odpowiedzialność cywilna personelu medycznego jest z pewnością skomplikowanym zagadnieniem. W pierwszej kolejności należy zaznaczyć, że co do zasady za uszczerbek na zdrowiu powstały w wyniku nieprawidłowego postępowania lekarzy, pielęgniarek lub fizjoterapeutów odpowiadać będzie szpital solidarnie wraz ze swoim ubezpieczycielem. Aby w wyroku kończącym postępowanie mogła zostać zasądzona odpowiednia kwota tytułem zadośćuczynienia lub odszkodowania w związku z tak zwanym błędem medycznym, koniecznym jest, aby strona powodowa w trakcie trwania procesu cywilnego wykazała, że na skutek nieprawidłowego postępowania personelu medycznego doszło u niej do powstania szkody, która może mieć zarówno aspekt materialny i niematerialny. Wina lekarza, którą należy udowodnić, może przejawiać się w niewiedzy lekarza, nieostrożności w postępowaniu, nieuwadze lub też niedbalstwie polegającym na niedołożeniu odpowiedniej miary staranności. Ważnym jest, aby pomiędzy szkodą a postępowaniem wywołującym szkodę istniał tak zwany adekwatny związek przyczynowy. Zgodnie z artykułem 444 Kodeksu Cywilnego, w razie uszkodzenia ciała lub wywołania rozstroju zdrowia, naprawienie szkody obejmuje wszelkie wynikłe z tego powodu koszty. Pamiętaj więc, aby nie pozbywać się dokumentacji potwierdzającą wydatki, jakie poniosłeś w związku z zakupem leków, czy też opłaceniem wizyt u specjalisty. W odniesieniu do wysokości kwoty zadośćuczynienia należy stwierdzić, że zależeć może ona od bardzo wielu czynników, co wpływa na fakt, że zadośćuczynienie jest roszczeniem znacznie bardziej ocennym w porównaniu do odszkodowania. Sąd z pewnością szczegółowo rozważy rozmiar cierpień poszkodowanego, jego stan fizyczny i psychiczny, wiek oraz tak zwane widoki na przyszłość. Wytaczając powództwo, musisz wiedzieć, że jego przeprowadzenie nie będzie łatwe, ale może zakończyć się wydaniem satysfakcjonującego dla Ciebie prawomocnego wyroku.